Możemy łatwo zrozumieć wolę Boga w wyborze Dawida na króla, przechodząc do pierwszej księgi Samuela, rozdział 17. Spójrzmy razem na rozdział 17, werset 12. A Dawid był synem wspomnianego Efratejczyka z Betlejemu Judzkiego imieniem Isaj, który miał ośmiu synów. Mąż ten w czasach Saulla był już za stary, aby stanąć w gronie wojowników. Wyruszyli więc za Saullem na wojnę trzej najstarsi synowie Isaego, a imiona trzech jego synów, którzy wyruszyli na wojnę, to: najstarszy Eliab, drugi po nim Abinadab, a trzeci Szamma, a Dawid był najmłodszy. Za Saullem wyruszyli trzej najstarsi. Dawid zaś nieraz odchodził od Saulla aby paść trzody swojego ojca w Betlejemie. Ale Filistyńczyk ów występował co poranek i co wieczór i stawał tak przez czterdzieści dni. Jego bracia poszli na wojnę, ale Dawid był jeszcze na tyle młody, że nie był w stanie wyruszyć na wojnę. Dlatego wykonywał różne zlecenia i opiekował się owcami. Pewnego dnia jego ojciec Isaj poprosił go, aby zaniósł coś swoim braciom, gdy zgodnie z prośbą przybył na pole bitwy. Zobaczył Goliata, filistyńskiego generała, który bardzo obrażał Izrael i wielokrotnie bluźnił przeciwko Bogu. Jednak wszyscy, którzy to słyszeli, byli onieśmieleni obecnością Goliata. Drżąc ze strachu, i żadna osoba nie odważyła się stawić czoła Goliatowi ani pomyśleć o jego pokonaniu. Nawet król Saul, weteran wojenny, drżał, nie mając odwagi stanąć twarzą w twarz z Goliatem. A bracia Dawida, Eliab, Abinadab i Szamma również drżeli. Dawid, który być może był słaby fizycznie, ale miał najsilniejsze serce, wystąpił naprzód. Pasałem owce mojego ojca, gdy lew lub niedzieć przyszedł i porywał jagnię strzody. Wtedy ja biegłem za nim, pokonywałem go i wyrywałem je z paszczy jego. Ten Filistynczyk nieobrzeżany będzie jak jeden z nich, ponieważ że szeregi Boga żywego pokazał swoją silną determinację. Doszło więc do konfrontacji między Dawidem a Goliatem, filistyńskim generałem. Ty wyszedłeś do mnie z widzialną bronią. Ale ja, jako posłaniec, wyszedłem do ciebie w imieniu pana zastępów z niewidzialną mocą. Doprowadziło to do konfrontacji Dawida z Goliatem. W końcu wielki wojownik Goliat został pokonany ręką Dawida. Jedną rzeczą, którą możemy tutaj rozważyć, jest to, że wszyscy ci ludzie również wierzyli w Boga. Saul wierzył w Boga, podobnie jak podlegli mu oficerowie. Ponadto było wielu dzielnych oficerów, których można było uznać za weteranów, ze względu na ich częsty udział w bitwach. Oczywiście, bracia Dawida również byli w to zaangażowani. Kiedy patrzymy na tę scenę, Możemy się zastanawiać, dlaczego Bóg wybrał Dawida, który wydawał się najsłabszy w oczach ludzi? Jak Bóg ustala kryteria swoich wyborów? Na co patrzy? Bóg patrzył na serce Dawida, że był on od razu do tego zdolny. Dlatego, mając nadzieję, że wy również macie większą wiarę w Boga, w niewidzialnej sferze wiary, również w tym wieku, zamiast skupiać się na wyglądzie zewnętrznym, chciałbym zakończyć dzisiejsze kazanie. Dziękuję Wam bardzo.